And you, what would be your story of humankind?
Hej ho, witajcie w Humankind. Dziś taki krótki, szybki filmik organizacyjny, informacyjny, bo jest wreszcie czas, wena i okoliczności też są dobre, by zrealizować serię, którą zapowiadałem dawno temu, mianowicie serię, której zamysłem będzie, by zagrać przeciwko wam, waszym awatarom konkretniej, no bo to będzie dość standardowa gra z botami, ale te boty nie będą wyglądały i nie będą stworzone przez twórców gry, a przez was właśnie. Także tutaj widzimy już przygotowanego przeze mnie dowódcę, przywódcę, lidera na tę serię. Bolivar jest to właśnie on i z uwagi na to, że ostatni patch też właśnie jego imieniem został nazwany, to myślę, że wybitnie pasuje. Jako tako podobny, no ile się dało zrobić, tyle zrobiłem. W każdym razie pokrótce przedstawię, jak, jak to zrobić, żeby te wasze awatary, takie właśnie postaci pojawiły się w grze i żebym ja mógł przeciwko nim zagrać. Mówię, że zrobię to szybko, bo taki konkretniejszy, dokładniejszy poradnik zrobił niedawno Paxis, którego serdecznie pozdrawiam i do którego filmu pojawi się odnośnik w karcie YouTube'owej tutaj po prawej stronie ekranu. Także ja to tak szybko przedstawię co i jak. No i oczywiście był ten patch, nawet hotfixa się doczekał i on mnie zachęcił do tego, żeby, żeby zagrać, bo społeczność chwali, widziałem, że Paxis wspomniany też chwali, także fajnie by było zagrać. O tutaj właśnie, darmowa kultura i to się odbiera na tej stronie, do której będziemy musieli przejść, Games Together, to jest strona twórców gry Amplitude. Także trzeba będzie tam też konto założyć ewentualnie, jeśli ktoś tego nie ma. No i jest też oczywiście D L C, które by pasowało bardzo do tej serii boliwarowej, bo to właśnie kultury amerykańskie, łacińskie, tej Ameryki Łacińsko-Południowej. No z tym, że no nie wiem, czy to kupię, no bo to takie, taka pierdółka. Ale jak ktoś nie ma co z pieniędzmi <laughs> robić i ma ochotę zasponsorować i zostać mecenasem najbliższej serii, no to ja mogę tylko z góry podziękować i zadeklarować, że będę bardzo wdzięczny. Także tutaj mój profil. Tutaj oczywiście robimy te nasze awatary. Możemy zmienić, wybieramy wygląd, jakąś, to jest taki baza powiedzmy i potem sobie wszystko tutaj ustawiamy i tak dalej. Ustawiamy Wyjdź bez zachowania. Ustawiamy osobowość. To się w takiej normalnej grze nie przydaje do niczego, jeśli to my tym awatarem gramy. Bo po prostu w toku rozgrywki sami decydujemy o tym, kim nasz bohater zostaje. Natomiast jako przeciwnik, no już to wszystko tutaj, te archetypy, zalety i tak dalej mają znaczenie. Nie wszystko mam odblokowane, bo to na przestrzeni gry odblokowujemy. Także jak takiego bohatera sobie zrobimy, zapiszemy, to potem przechodzimy, szanowni państwo, tutaj, społeczność. No i tu właśnie, połączono, w tym momencie rozłączono. Nie, dobra, jestem połączony. Aha, że tutaj mogę rozłączyć. Tutaj, tutaj generalnie tutaj trzeba kliknąć i wtedy będziemy mieli możliwość wpisania naszych danych logowania. Z tym, że ta strona, o której mówię, Games Together, to jest właśnie to. Ma swoją zakładkę Humankind. Tutaj mamy z kolei zakładkę Personas, jak widzimy. Ja tutaj kiedyś sobie wysłałem tego Ramzesa poprzedniego. A ciekawe, czy on się odświeży. Dobra, nie będziemy się zresztą teraz tym zajmować. Myślałem, że już się odświeży. W każdym razie, właśnie tutaj powinno się to wszystko pojawić. Te wszystkie awatary, które, które, czekajcie, które sobie w grze stworzymy. No i na przykład możemy sobie tutaj poszukać wspomnianego Paxisa. Klikamy. Gierka się ładuje. Tu jest oczywiście dużo różnorakich. O, jest. Klikamy kolega. O, dodajemy go do swojej kolekcji. No i ja już go w grze powinienem mieć. Natomiast jestem zdziwiony, że ciągle mi ten Ramzes tu wisi i trochę mnie to irytuje. Link do tej strony będzie oczywiście w opisie. To jest normalna, bezpieczna strona. Tutaj też różne, różne mm, graty rozdają, że tak się wyrażę. Także jak najbardziej można, trzeba połączyć konto ze swoim Steamem, gdzie tam grę macie, ewentualnie, ewentualnie, nie, jest na Epiku? Dobra, nie wiem, ze Steamem, <laughs> nie chcę motać, ze Steamem, seria Endless i tak dalej widzimy. W ogóle niedługo będzie też nowe, o właśnie, to. Można się na OpenDev zapisać, o tutaj, tylko że to jest taki roguelite, czyli nie, nie dla mnie. Ale tutaj jakbyście chcieli mieć dostęp do wczesnego dostępu, to właśnie przez tę stronkę. Dobra, kurde, tyle tego pierdzielenia, tutaj po prostu się to robi. Tylko może przy okazji, jak już tu jestem, to pomyślmy, jak to zrobić, żeby to mi się ten dziad... Może ja go tam wysłać muszę. Dobra, nieistotne. W każdym razie jak wy swoje wyślecie, to ja ich potem tutaj znajdę, dodam do siebie i przeciwko nim będę grał. Oczywiście, jeśli będzie tych chętnych awatarów więcej, no to spokojnie. W grze no nie mamy, nie mamy zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o te, o te awatary. A może po prostu trzeba było odświeżyć.
I to by tam było. Nie mamy zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o te awatary, także wiecie. No ja po prostu... Ja po prostu będę wykorzystywał wasze awatary w kolejnych grach. Także jak ktoś teraz się nie zmieści, no to oczywiście, no to oczywiście mm, proszę się nie <laughs> przejmować, jak komuś bardzo zależy, bo pewnie w kolejnych grach będzie okazja, żeby, żeby takiego awatara wykorzystać. No i w pierwszej kolejności oczywiście, jeśli się sporo osób zgłosi, no to wykorzystam awatary no, tych, którzy wspierają kanał, czy to donatami, czy to tą płatną subskrypcją na YouTubie, czy to tego typu rzeczami, no bo w jakiś sposób muszę się tym hojnym ludzikom <laughs> odwdzięczać. No i to właśnie jest mój sposób na, poza podziękowaniami oczywiście na społecznościówkach moich, ale to taki jest plan, by w taki właśnie sposób się odwdzięczać. No także chyba tyle, chyba tyle. Przypominam, że jeśli ktoś czegoś tutaj nie ogarnął, no to Paxis spokojnie to wszystko po kolei u siebie wytłumaczył. Link, karta do jego filmu tutaj po prawej stronie. Wszystkie potrzebne linki są oczywiście w opisie do Games Together i tak dalej. Wszystko ładnie połączyć, wysłać i powinno być, powinno być ok. Udostępnij, tu się klika, widzicie, dla, o, widzicie, prześlij. No to na zakończenie jeszcze zwrot akcji, kurde, niesamowity. Wysłałem, wysłałem, jeszcze możemy sprawdzić. Ha, jest, odświeżyłem, kurde, patrzcie, patrzcie, no jaki boliwar. Normalnie na żywo ogarnięte. Jestem z siebie niezmiernie dumny. Także zapraszam, zapraszam do tworzenia tych awatarów, zapraszam do przesyłania tych awatarów. Oczywiście jak go zrobicie, to musicie mi w komentarzu napisać imię swoje w grze, żebym ja mógł tutaj klepnąć to imię i was sobie pobrać. Wiadomo, o co chodzi. I chyba tyle. Chociaż nie, jeszcze jedna rzecz. Kiedy start serii? Nie wiem. <laughs> Dokładnie nie wiem, jakoś tak, no postaram się po tej Dune, kurde, jakoś tam coś pokombinować. Albo może bardziej pod Civ sześć. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale bliżej niż dalej, bo już tutaj jest zapowiedź, to będzie i seria. Tyle dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam. I na razicho.